Czy wiedziałeś, że wysłanie prostego emoji może podwoić twoje szanse na otrzymanie odpowiedzi w rozmowie przez wiadomości? Ale jak to zrobić, żeby nie wyglądać na kogoś, kto za bardzo się stara, albo co gorsza, nie zniknąć w zapomnieniu? Nie martw się. Dzisiaj zagłębimy się w tajniki cyfrowego flirtu, które sprawią, że będziesz się wyróżniać. Zostań do końca, bo mamy bonusową wskazówkę, która naprawdę zmienia grę. Wiesz, że według badań neurobiologicznych otrzymanie wiadomości od kogoś, kim się interesujesz, może wystrzelić poziom dopaminy w twoim mózgu? Ta słynna hormon, która sprawia, że czujemy się szczęśliwi i pełni euforii? Tak, ten mały ping na twoim telefonie to nie tylko wiadomość, to chemiczny bodziec, który przygotowuje cię na nawiązanie relacji. I tutaj wchodzi w grę nauka o cyfrowym flirtowaniu. Nauka, jak to wykorzystać, może oznaczać różnicę pomiędzy entuzjastyczną odpowiedzią a niezręczną ciszą. Zastanów się. Jedno z badań pokazało, że rozmowy, które zaczynają się od wiadomości zawierającej humor lub osobiste pytanie, mają o trzydzieści procent większe szanse na odpowiedź. Więc zapomnij o typowych „cześć, jak tam?”. Co powiesz na „gdybyś mógł być jakimkolwiek smakiem lodów, to czym byś był i dlaczego?” Tak, może to brzmieć śmiesznie, ale jest zapadające w pamięć, budzi ciekawość i co najważniejsze, otwiera drogę do unikalnej i spersonalizowanej rozmowy. Subtelność to twoja najlepsza przyjaciółka w cyfrowym flirtowaniu. Badania dotyczące komunikacji niewerbalnej pokazały, że ludzie bardziej przyciągają tych, którzy potrafią wyrażać swoje zainteresowanie w subtelny sposób, a nie bezpośrednio. To przekłada się na wiadomości, które zostawiają coś dla wyobraźni, które zachęcają do zadawania pytań i zgłębiania tematu. Proste „miałem ciekawy dzień” może być bardziej prowokujące niż opowiadanie całej historii od razu. Czy wiedziałeś, że użycie emoji może wpływać na to, jak twoja wiadomość jest odbierana? Analiza pokazała, że wiadomości z emoji są postrzegane jako cieplejsze i bardziej osobiste niż te bez. Jednak uwaga, zbyt duża liczba emoji może przytłaczać. To jak sól w jedzeniu. Odpowiednia ilość podkreśla smak, ale za dużo psuje danie. To samo dotyczy interpunkcji. Zbyt wiele wykrzykników może wyglądać na przesadną entuzjazm, podczas gdy ich brak może być postrzegany jako brak zainteresowania. Znajdź równowagę i używaj tych elementów, aby dodać ton i emocje do swoich wiadomości. Pamiętaj, żeby polubić ten film, jeśli już myślisz o tym, jak zastosować te porady w swojej następnej wiadomości. A jeśli nie chcesz przegapić więcej strategii dotyczących tego, jak zdobyć i utrzymać uwagę tej wyjątkowej osoby, zasubskrybuj nasz kanał.
W świecie flirtowania przez wiadomości cisza może być ogłuszająca. Według badań z zakresu psychologii społecznej prowadzenie płynnej i dynamicznej rozmowy znacząco zwiększa postrzeganą atrakcję między dwiema osobami. Więc jak uniknąć przerażającego dobra, a ty? Trik polega na przygotowaniu wcześniej ciekawych tematów do rozmowy. Na przykład, czy ostatnio widziałeś jakąś dobrą serię? Szukam rekomendacji. To pokazuje, że interesujesz się ich gustami i daje ci materiał na przyszłe rozmowy. Pamiętaj, rozmowa to taniec w duecie. Jeśli tylko jedna osoba prowadzi, druga się znudzi. Teoria równowagi w relacjach sugeruje, że najbardziej satysfakcjonujące interakcje to te, w których obie strony wnoszą coś od siebie. Jeśli zauważysz, że monopolizujesz rozmowę, zrób przerwę i zadawaj pytanie, które zachęci twojego rozmówcę do podzielenia się swoimi przemyśleniami. A kiedy podzieli się swoimi myślami, okazuj entuzjazm i zadawaj kolejne pytania. To pokaże, że cenisz ich opinie i doświadczenia tak samo jak swoje. Interpretacja sygnałów w cyfrowym flirtowaniu może wydawać się skomplikowana, ale są jasne wskazówki, na które możesz zwrócić uwagę. Niedawne badania pokazały, że częstotliwość i długość wiadomości mogą być mocnymi wskaźnikami poziomu zainteresowania. Jeśli twoje wiadomości są długie i szczegółowe, a on, ona odpowiada krótko i rzadko, może to być oznaką braku zainteresowania. Z drugiej strony, jeśli rozmowa toczy się gładko, z szybkim odpisywaniem i pytaniami z ich strony, to jest zielone światło. A jak wiesz, kiedy przejść od wiadomości do spotkania na żywo? Psychologia timingu sugeruje, że po nawiązaniu silnej i stałej więzi zaproponowanie spotkania to naturalny następny krok. Proste chciałbyś, chciałabyś kontynuować tę rozmowę przy kawie? Może być mniej przerażające i pozostawia otwartą możliwość zaakceptowania lub odrzucenia. Pamiętaj, odrzucenie to nie koniec świata. W rzeczywistości to szansa, by się czegoś nauczyć i poprawić swoje umiejętności flirtowania na przyszłość. A teraz, jako specjalna nagroda dla tych, którzy byli z nami do tego momentu, mam dla was super bonusową radę. Zobaczmy, jak zmaksymalizować naszą więź poprzez różne platformy. Każda platforma komunikacyjna, czy to aplikacja randkowa, wiadomości tekstowe, czy media społecznościowe, oferuje unikalne środowisko i różne możliwości flirtowania. Na przykład aplikacje randkowe to miejsce, gdzie wszystko się zaczyna, punkt wyjścia do nawiązywania kontaktu.
Wiadomości tekstowe lub WhatsApp są postrzegane jako krok w stronę bardziej osobistej interakcji, co sygnalizuje rosnące zainteresowanie. Media społecznościowe pozwalają na dzielenie się i komentowanie wspólnych zainteresowań w bardziej otwarty sposób, co może zwiększyć poczucie intymności i wspólnej więzi. Każde medium ma swój własny zestaw niepisanych zasad i oczekiwań. Na przykład, podczas gdy memy i naklejki mogą być zabawnym i flirtującym sposobem interakcji w mediach społecznościowych, mogą nie być odpowiednie dla WhatsApp, gdzie rozmowy zazwyczaj są bardziej bezpośrednie i osobiste. Zrozumienie i dostosowanie swojego stylu flirtowania do każdej platformy nie tylko pokazuje Twoją umiejętność poruszania się w cyfrowym świecie, ale także utrzymuje interakcje świeże i dynamiczne. Płynne przechodzenie rozmów z aplikacji randkowych do WhatsApp i w końcu do mediów społecznościowych może naturalnie pogłębić więź i intymność. Każdy krok pozwala na różne formy dzielenia się i interakcji, od początkowych, luźnych rozmów, po dzielenie się fragmentami swojego codziennego życia. To nie tylko wzmacnia więź, ale także buduje solidną podstawę przed zaproponowaniem spotkania na żywo. Porady na temat utrzymania spójności w komunikacji wielokanałowej. Utrzymuj swój ton i osobowość spójną na wszystkich platformach, aby uniknąć nieporozumień. Wykorzystuj każde medium, by ujawniać więcej o sobie, tworząc spójną i ciekawą narrację. Szanuj granice i preferencje drugiej osoby w odniesieniu do różnych form komunikacji. Śmiało budujcie połączenia przez różne platformy z lekkością i kreatywnością. A kiedy poczujesz, że więź jest silna, nie wahaj się zaproponować spotkania w cztery oczy. Pamiętaj, celem jest uzupełnienie interakcji online chemią z realnego świata. Klucz leży w autentyczności, w znalezieniu idealnej równowagi między byciem sobą a utrzymywaniem tajemnicy przy życiu. Praktykuj te porady, a zobaczysz, jak twoje rozmowy się zmieniają. A mówiąc o zmianach, nie przegap filmu, który pojawia się teraz na ekranie. To idealne uzupełnienie tego, czego właśnie się nauczyłeś. Jeśli podobał Ci się ten materiał, daj lajka, subskrybuj i podziel się z kimś, kto też chce opanować sztukę flirtowania przez wiadomości. Do zobaczenia następnym razem.